Polityka, coś mi tu nie pyka, no. Układ scalony od głowy do głowy, kody, kody, kody. Moi drodzy, no w polityce wciąż słychać iglice, tak? Bo jest po prostu. Chciałbym się odnieść do tematu polityki, tak? Ponieważ jest to w Polsce, w której ja żyję też. Jest to po prostu temat number uno. Bez względu na to, jakich celebrytów wielbimy, tak? Czy z Warsaw Shore, czy Fame MMA, czy z czegoś tam, to i tak pierwsze skrzypce zawsze będą grali po prostu ci klakierzy w telewizji, tak? Ci po prostu gwiazdorzy, ci gwiazdorzy okręgów, którzy tak naprawdę po prostu ustawiają wszystkie pionki na tak zwanej szachownicy, tak? Albo planszy, tak? Więc moim skromnym zdaniem chodzi tylko o to, aby po prostu opuścić tą planszę, nie wkręcać się, bo my robimy to właśnie się wkręcamy bez końca, wkręcamy się na te tak zwane te same triki, sztuczki tak zwanych magików, którzy wciąż po prostu bez końca potrafią nas uwieść tymi samymi sztuczkami. Witam serdecznie tutaj w wegekuchnia.com i nadaję swój piracki sygnał na oceanie absurdu. Dlaczego absurdu? Ponieważ absurd, moi drodzy, w tej rzeczywistości uważam, że jest najlepszym słowem, które opisuje rzeczywistość, w której żyjemy. Dla człowieka, który jest w miarę świadomy, w miarę przytomny, pracuje ze swoją świadomością, tak? Wchodzi tam w to zagłębie, po prostu w tą kopalnię megabitów informacji, nieskończonej otchłani do tak zwanego internetu. Zagląda tam. Tam jest, tam funkcjonuje i tam żyje i widzi to, co widzi. I widzi, że po raz kolejny wkręcamy w to marne show. I teraz prosto i konkretnie, tak? Zawsze temat jest dziel i rządź. Jesteśmy podzieleni i jesteśmy rządzeni. Jesteśmy prawicowi, lewicowi, liberalni, konserwatywni, tak? Jesteśmy zachowawczy, postępowi. I tak oto kręci się to show. I strategia w stylu gastro numer 2. Przed nosem marchewka, za tyłkiem bat i na przemian idziemy za smakiem, za zapachem, najczęściej po prostu pieniędzy, które ktoś nam rzuci, pyk, pyk, a my nawet nie zdajemy sobie sprawy, że tak naprawdę to są pieniądze. Włożyliśmy, wyłożyliśmy, jak w pokerze, tak? Położyliśmy to na stół. I taka jest prawda. I dlatego smutne jest dla mnie to, że w dobie tak naprawdę tego, w czym my realnie żyjemy, tak? Czyli w dobie tak wielkiego kryzysu cywilizacji i istoty ludzkiej, my się wciąż zajmujemy takimi bredniami, tak? Zajmujemy się ludźmi. Notabene sami wybieramy, tak? A później jesteśmy zdenerwowani, że sami poszliśmy tam do tych urn, do tej trumny człowieczeństwa. Puszki wrzuciliśmy, ten po prostu los na loterii. Patrzymy na ten kupon, A tam znów nic nie ma, znów przegraliśmy, tak? I dlaczego my wciąż bez ustanku przegrywamy? Otóż moja odpowiedź jest prosta, ponieważ cały czas swoją energię, swoją moc inwestujemy nie tam, gdzie trzeba. Czyli po prostu przekierowaliśmy swoją uwagę, swoją kreatywność na rzeczy, na które w ogóle nie mamy wpływu, tak? Mało tego, staliśmy się statystami w jakimś po prostu serialu, który jest generalnie po prostu słaby bardzo. Słabych aktorów dobrali tam. Ten casting był po prostu zrobiony chyba w jakiejś remizie. Tam się to wszystko odbyło, zainstalowało i to tutaj jest. Jak człowiek to widzi, to jest mu smutno. Patrzysz za to okno, patrzysz w dal tak naprawdę, obserwujesz ten krajobraz, który cały czas się zmienia, tak? Pogoda nam się załamuje, tak? Pogoda dla bogaczy. I patrzysz tak daleko, że nawet nie widzisz, że zaraz przy oku, w zasadzie zaraz blisko swojej własnej twarzy masz po prostu kraty. Więc chciałem powiedzieć tylko taką rzecz, że nasze życie jest naprawdę cennym ludzkim życiem, tak? I to, co my z nim zrobimy, naprawdę w dużej mierze zależy od nas, tak? Jeżeli oddajemy władzę nad swoim życiem po prostu jakiemuś spektaklowi, jakiejś symulacji, która bez końca po prostu tak naprawdę ma nas gdzieś, ponieważ jesteśmy tylko płatnikami tej faktury, tej źle wystawionej faktury, tej umowy najmu, w tej umownej rzeczywistości, tak? Całą naszą energię inwestujemy wciąż przeżywanie tej umowy, tak? Jakby ona była tak naprawdę wiążąca. A chciałbym powiedzieć, że nie jest, ponieważ tylko tak się umówiliśmy, ponieważ żyjemy w tak zwanej rzeczywistości, która jest tylko uzgodniona. My się tylko umówiliśmy na to wszystko. Tak? I może przychodzi już czas, kiedy trzeba zweryfikować tą umowę, przyjrzeć się jej i spojrzeć na to z szerszej perspektywy, tak? Ponieważ ja wierzę, że jest tylko jedno prawo. To prawo polega na tym, żeby nie krzywdzić żadnej czującej istoty, w tym siebie, i żeby rozwijać, tudzież ewoluować własną świadomość, ponieważ to jest prawo, to realnie do czego doszło tutaj, w tej symulacji, w tej grze komputerowej po prostu, w tym RPG tknęliśmy w czymś, co już tak naprawdę niczemu nie służy, tak? Tylko, ale to tylko destrukcji. Moi drodzy, wszyscy są zajęci bronieniem swoich interesów, tak? Swoim hajsem, swoimi wpływami, tak? I ci ludzie, którzy są w tych telewizorach, których obserwujemy, tak? Ich gesty, oni tak naprawdę dbają o swój interes po prostu, tak? A przez to, że dostają nasze głosy, dostają naszą uwagę, idziemy tam do tej czarnej skrzynki po prostu, tej cywilizacyjnej czarnej skrzynki podczas tych wyborów, podczas tego crash testu, tak? Bo to jest ta czarna skrzynka, to jest zapis po prostu, którego będziemy się później wstydzić. I wrzucamy tam do tej skrzynki swoje życie, swój czas, swoją energię, swoje pieniądze, swoją energię życiową poświęcamy na coś, co jest kompletnie jałowe.
Jałowe, jak pole, jak bagno. I budzisz się tu, tu i mówisz, co się stało z moim własnym życiem. Przechlapałem je po prostu, tak? Oddałem w zastaw do lombardu, sprzedałem je za bezcen. A to, moi drodzy, to cenne ludzkie życie, w którym teraz jesteśmy, w tym wynajętym ciele, w wypożyczalni wszechświata. Finalnie, moi drodzy, to zawsze kończymy tam, gdzie zaczynamy. Więc, moi drodzy, czas na fakty, tak? Przychodzimy tutaj na tą planetę z pustymi rękoma, tak? Mamy tylko to. To. Nie to, tylko to. I wychodzimy z tej planety z tym. Te ręce są puste, nie możemy nic zabrać, tak? Nie możemy nawet zabrać tego noża, żeby się bronić, żeby atakować. Albo atakujemy, tak? Atakujemy, atakujemy, albo się bronimy. Taki jest schemat. Albo lubimy, albo nie lubimy. Albo prawica, albo lewica, tak? A może czas na przykład spojrzę przestrzennie. Przestrzeń w tym wszystkim, że to się nie kończy na tym lubię, nie lubię, chcę, nie chcę, żyję, nie żyję. Tylko to się rozgrywa w jakiejś przestrzeni. A ta przestrzeń, moi drodzy, sama w sobie wydaje mi się święta, tak? Wierzę w to, że ta przestrzeń naszego życia może być twórcza, znacząca i tak naprawdę wnieść coś, czego tutaj nie było. Tylko najpierw musimy to wydobyć, tak? Wydobyć to z tak zwanego swojego wnętrza. Położyć to na stół. I niech to nie będzie znaczona karta. To będzie coś prawdziwego w dobie celebryctwa, w dobie tych wszystkich fejkowych zjawisk, ludzi, tak? Tego fejmu, tego wszystkiego, co jest po prostu żałosne. Kończąc temat, który jest smutnym, jakby nie było tematem, tak? Naszego zaangażowania w obce rzeczy, z naszego zaangażowania w cudzą fikcję, cudze pola gry, w cudze plansze, tak? Czas zmienić planszę.
To gra, program, program, to gra, program, to gra, to gra, program, to gra.